Napis. jedenasta Ogólnopolska Konferencja Biegowa. Tablica z napisem rejestracja. Mężczyzna podchodzi do przeszklonych drzwi. Mężczyźni i kobiety wpisują się na listy. Odbierają gadżety. Plan konferencji, godziny wykładów, tematy dyskusji. Sala konferencyjna, pełna widownia, prowadzący wykłady. Rozmowy na widowni po wykładach, spotkania w kuluarach. Wnętrze sali, dyskutanci przy stołach. Zmierzch, na zewnątrz, dmuchana brama z napisem Poznań. Biegacze rozgrzewają się. Wieczór. Biegacze startują. Dobiegają do mety. Wspólnie pozują do zdjęcia.